Yo, siemano, z tej strony KingYT, a dzisiaj gram w Scary Banbon z moim kolegą z Adamem.
Ze mną!
No i ja jestem Paweł, to jest Adam. Właśnie gramy w Scary Banbon. Będziemy potwory dzisiaj, będziemy z potworami ganiać się w tej grze. No to zaczynamy, Nasz, nasze potwory są. Ojej, dobra, chodźmy. Dobra. Okej.
Ej, bo ja dotknąłem przycisk, a mi się nie otworzyło.
Okej. Mi też w ogóle. Ojeju, czekaj, bo coś walnąłem. Dobra.
Co?
Walnąłem w biurko.
Czekaj, wezmę dla nas windę. Trzeba kulturalnie.
No tak, lepiej tak. Mhm, dobra, czekamy. Nie, nie wiadomo, czy mamy lagi. Czy mamy lagi, czy nie.
Przygniecie mnie.
Dobra, zaczynamy. Lecimy.
Dobra.
To jest właśnie nowa mapa, y, która było, y, by, była nowa mapa w, w grudniu.
Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym było.
No tak, rok temu to było. I właśnie yy, gramy.
Nie, rok, nie wiem, gdzieś tak... Może nie rok temu.
No, no miesiąc temu to było, bo pokazało to.
Ale dawno.
Trailer. Trailer. Dobra. Ujuju. I skagi łagi. I skagi. Czekaj, nie idzie, nie idzie, nie idzie. A! Idzie! Nie raczej idzie.
Mówił, że nie idzie.
Myślałem, że nie idzie, bo go nie było. Ale idzie teraz.
O! Idzie ten.
Jarnabaj!
Jarnada.
A przypominam, jutro się zaczyna Poppy Playtime Chapter cztery. Ta nowa gra o dwudziestej piętnaście nagrywam na żywo. Na drugim kanale to będzie Kuba My, ale to inne będzie hasło, że, że to będzie...
Polecam wejść na live'a!
No i to będzie inne, inne, inne imię. To będzie Kubam coś tam, y, jakieś numerki, ja wam y, prześlę y, ten nick. I właśnie o dwudziestej piętnaście zaczyna się live y, Poppy Playtime Chapter cztery. Musicie to obejrzeć, to będzie git. Podam wam nick. Dobra, zaczynamy. Uważaj, uważaj, uważaj! Gdzie? Nie, nie! Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lewo.
Idzie za nami Huggy Wuggy!
Dobra! A, kurde! A, zabiło go. Dobra. Chyba. Zabiło cię? A! Nie, uważaj, uważaj, Chyba go już zabiła, nie wiem. Nie wiadomo, czy była krew, czy nie. Czy ketchup to był. Chyba... Czekaj. Nie, nie zabiło go. Ja. Mamo. Uważaj! <laughs> Stary, ja widziałem, że, że ty tam leżałeś. Że ty umarłeś. Nie, nie widziałem chyba, ale nie wiem.
Aha.
Widziałem czerwonego takiego.
Emocje jak na rybach.
No.
Emocje jak na rybach. Oj!
Nie, nie! Prototyp, zostaw mnie!
Zostaw Pawła!
<laughs> Co? Co? Adama zabiło. Dobra. Widzowie, będzie na koniec na live'ie. Będzie okropnie, bo będzie prototyp mnie atakował. Ja z nim. Będzie mega. Cała gra to będzie. Cała gra, będę przechodził całą grę Poppy Playtime Chapter cztery.
Hello!
Siema. Ej, Adam, musimy, musimy gdzieś tak z dziesięć minut to nagrać.
Daj!
Albo z dwanaście.
No?
Ja nie wiem teraz. I...
A tutaj?
Nie wiem gdzie... O!
O, tutaj nie!
Idziesz?
Goni!
Goni! Jeszcze Jarnabaj! Ej, gdzie jest Baba Chops?
No!
Ej, gdzie jest Baba Chops?
Tak, cześć! Hagi Wagi!
Ej, powiedz, ej, gdzie jest Baba Chops? W ogóle?
Nie wiem.
Ej, poszłem prosto.
Chyba, że go usunęli.
Ej, no na pewno go chyba us...
Nie było.
Ej, ja czuję tak, żeby chyba usunęli tego ba... Baba Chopsa.
Ale nie było aktualizacji.
Ale no na pewno, bo jakby była aktualizacja, to coś byś, coś by, coś by dodali do aktualizacji.
Nie było.
Jakąś nową postać albo coś. O, prototyp! Przeżyłem. Ale widzowie, to będzie naprawdę wielkie, najlepsze. No, no, ja właśnie lubię Poppy Playtime, Poppy Playtime Chapter cztery. Właśnie to zobaczyłem y, na, na tym Mob, y, Mob y, Entertainment. Tak, na tym zobaczyłem, y, że wychodzi Poppy Playtime Chapter cztery, że y, zjawka jest y, pierwszy raz y, tego Baba Chopsa i I zobaczyłem, jak Dog Day, e, Dog Day e, wchodzi, e, szedł tam e, sobie zobaczyć, co się stało z, z nimi. A potem Baba Chops e, go zabił. Siema, Adam.
Siema.
Ej, wiesz jak...
Zabił mnie Jarnabaj.
O! Papi, papi!
Właśnie o wilku mowa.
Papi, papi!
Popi?
Jo, siemano, z tej strony KingYT. Dzisiaj zaczynamy grać w Scary banbon, drugi odcinek.
Nie, Popi!
Odcinek, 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 żartuję, dobra. Mani, mani, mani! Baba Chops! Baba Chops! Adam, Baba Chops jest! Zobacz! Przyjaciel! A! Zginąłem! Zginąłem!
No wcale cię nie słyszę.
Dobra. Prosto teraz. Ej! Adam! Ratuję. Żegnaj. Ej, kurde.
Nie. Hmm? A papa?
A! Ja nie mogę. Ej, słycha, słyszeliście to? Yy, <laughs> I z papa coś tam powiedziała nam, a od razu <laughs> Jarnabaj go zabił. Ja nie mogę z tym. Dobra, sorry, że tak powiedziałem brzydkie słowo, trochę to jest. Jest! Do widzenia!
Już kończymy.
No, już będziemy kończyć.
Do widzenia.
No.
Następny odcinek może być w sobotę.
No tak, i w czwartek uważajcie, live Poppy Playtime Chapter cztery o dwudziestej piętnaście.
Zostawcie lajka i suba i nara. Ja idę do
No.